Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj zapowiedź piątej kolejki PKO BP Ekstraklasy. Oczywiście jest to kanał o Wiśle Kraków, więc dzisiaj zajmiemy się rywalem, jak tym meczem, który zostanie rozegrany w piątek, czyli meczem z Górnikiem Zabrze. No raczej jak myślę sobie o tym meczu, to raczej widzę wszystko w ciemnych barwach. I nie tylko dlatego, że Wisła jest w bardzo słabej formie, bo to jest jedno, a drugie to niestety fakt, że Górnik naprawdę dobrze gra, jest rozpędzony, jest liderem naszej ekstraklasy i gra naprawdę dobrze w piłkę. Jest to zespół no, dobrze poukładany, myślę, na tyle powiem tak wstępnie, bo więc chcę sobie troszkę <laughs> informacji zostawić w analizie tego zespołu, ale naprawdę no, zbyt wiele tak naprawdę argumentów nie mamy, jeśli mamy chociaż jeden argument. No słuchajcie, przede wszystkim powiem w ten sposób, że niestety Wisła nie będzie faworytem i jak wygra ten mecz, chociaż zremisuje, no to będzie to sensacja. Będzie to sensacja. A po drugie powiem, czego oczekuję od tego meczu, chociaż lepszego niż to było z Wisłą Płock. Bo czy wygramy, czy przegramy, jak będzie poprawa w grze, to będzie jakieś takie światełko w tunelu dla tego zespołu. Jeżeli tego nie będzie, to no, trzeba będzie Skowronka zwolnić i to już bez zastanowienia. No więc mam nadzieję, że jakaś poprawa w tym meczu nastąpi. Tak, na to liczę. A właśnie, bo mieliśmy, tak wiecie, tradycja musi być tradycją, tak? Czyli zaczynamy od Górnika Zabrze, bo to jest nasz przeciwnik w tym meczu. Słuchajcie, no zespół, który naprawdę dobrze wygląda. Widziałem mecz z Legią Warszawa, widziałem mecz ze Stalą Mielec, naprawdę to jest jakość. Naprawdę możemy powiedzieć, że to jest jakość. Dobrze zespół przygotowany fizycznie, poukładany, każdy ma świadomość tego, kim jest dla zespołu i to widać po prostu. Pomimo tego, że ten zespół się jakoś bardzo nie wzmocnił, na pewno nie można powiedzieć, że to był jakiś atak transferowy ze strony Górnika, ale nawet można powiedzieć, że stracili Bochniewicza, który był takim filarem tej obrony. Jednak cały czas ten zespół z Legią grał. Oczywiście Legia była słabo dysponowana w tym meczu, ale to nadal jest Legia, to był mecz jeszcze w Warszawie, więc tym trzeba to jak najbardziej docenić. No, zespół, który naprawdę ma mądrego trenera, Marcin Brosz, który myślę, że jest no, tutaj najważniejszy w tej całej układance, bo on to poukładał. <laughs> On też to stworzył ten projekt, tam duże zaufanie jest do niego w Zabrzu. Myślę, że gdyby on miał w ogóle lepszy zespół, nie wiem, dostałby, nie wiem, no nie wiem, Lecha, Legię, no to no naprawdę by mógł tutaj dużo zrobić, ale ma Górnika Zabrze, on to jest chłopak właśnie, znaczy chłopak, to jest pan trener właśnie z tych okolic, z tych rejonów, więc myślę, że on się tutaj, tam bardzo się dobrze czuje i wydaje mi się, że to właśnie pokazuje. Odszedł po tym sezonie Igor Angulo, to tego się trochę, no było, ludzie się tego spodziewali pewnie tam w Zabrzu, że on odejdzie, bo już od jakiegoś czasu myślę, że na pewno w tamtym sezonie, ale myślę, że i też w tym jeszcze wcześniejszym sezonie, no już nie dawał tego, co wtedy, gdy Górnik wrócił do Ekstraklasy, kiedy walczył z Carlitosem o Króla Strzelców, jednak to nie był już ten poziom. Miał jakieś przebłyski, ale to mówię, były tylko przebłyski, nie było to nic stałego. No myślę, odszedł też Matuszek, tak, odszedł Matuszek, który też już nie był zawodnikiem Górnika. No, Matras, tak, ale to jest raczej taki epizod, raczej to nie był piłkarz, który dawał jakąś niesamowitą jakość, ale ogólnie trzeba powiedzieć wprost, no Górnik naprawdę imponuje i boję się tego meczu, bo naprawdę jeszcze na własnym stadionie, kurczę, no może być naprawdę niewesoło, no tak krótko mówiąc. Naprawdę te akcje Górnika też przeprowadzone są z takim, jakiś jest schemat tego wszystkiego, naprawdę na to dobrze się patrzy. Nie powinienem tego mówić oczywiście jako kibic Wisły Kraków, ale trochę tak jest i nie będę też zakłamywał rzeczywistości, że naprawdę Górnik gra dobrze w piłkę, no i nie chcę tutaj nikogo wprowadzać w błąd. Ale dobrze, przejdźmy sobie teraz do Wisły Kraków. Myślę, tyle o Górniku Zabrze, no zespół na pewno, który no dobrze wygląda i ja się osobiście trochę cykam tego spotkania. Ale dobrze, słuchajcie, jeśli chodzi o sytuację kadrową Wisły Kraków, to ona jest dobra. To ona jest dobra, nie powinniśmy tutaj na nic narzekać. Wszyscy, mniej więcej wszyscy są do dyspozycji trenera Skowronka i jeszcze trenera Skowronka. I mam taką propozycję dla właśnie trenera Skowronka. Jeśli on chce utrzymać posadę, a pewnie jak każdy trener chce tą posadę utrzymać, to moim zdaniem powinien jednak zmienić personalia, które no, tą pierwszą jedenastkę, bo jednak wydaje mi się, że wystawianie Baszy z takim oporem maniaka, który no nie prezentuje odpowiedniej formy, myślę, że lepiej dać szansę Nikoli Kuveliciowi, bo wydaje mi się, że ten piłkarz ma coś w sobie, pokazał to nam w tamtym sezonie, szczególnie w końcówce, że ma ten spokój w rozegraniu, że ma tą wyobraźnię podania, że potrafi tą piłkę rozegrać. Wydaje mi się, że warto mu po prostu dać szansę.
I wydaje mi się, że to byłaby pierwsza zmiana i myślę, że zmieniłbym też duet środkowych obrońców. Przyszedł Michał Frydrych, który już trenuje no nie cały tydzień, tak, bo od poniedziałku trenował z zespołem, ale wydaje mi się, że jest to piłkarz o takiej jakości, że może dużo dać. Na pewno dałbym mu też szansę. Dałbym wolne Sadlokowi, znaczy wolne, nie wystawiałbym go od pierwszych minut, bo Sadlok w tym meczu z Wisłą Płock naprawdę wyglądał fatalnie i trzeba to też wziąć pod uwagę. Wydaje mi się, że tutaj to by była też dobra decyzja. No i cóż, no i myślę, że te takie największe zmiany mam tutaj, myślę, że one są ok. Więc to by mogło coś zmienić. Może niewiele, ale ta gra mogłaby wyglądać lepiej. Na pewno warto spróbować. Myślę, że idąc właśnie z takim oporem maniaka, brnąć to dalej w te personalia, które były wcześniej, jest trochę, myślę, no, prowadzące do jednego celu, czyli do zwolnienia. Pewnie wielu się będzie cieszyło z takiego scenariusza. Ja mam troszkę ostatnio przemyślenia, że chciałbym oczywiście, żeby Skowronek został zwolniony, ale w przypadku, gdy będzie odpowiedni kandydat, bo w tym momencie no, kandydata nie ma, więc zwalnianie Skowronka po to, żeby go zwolnić, no jest chyba trochę mija się z celem, moim zdaniem, aczkolwiek Skowronek out. Ale wiadomo, o co chodzi. Słuchajcie, w tym meczu ja bym się nie spodziewał zwycięstwa Wisły Kraków. Myślę, że w tym aspekcie w ogóle nie myślmy w ten sposób. Ale myślę, że jeżeli Wisła zaprezentuje się chociaż przyzwoicie w tym Zabrzu, to już będzie jakieś światełko w tunelu dla tego zespołu. Może dla Artura Skowronka, kto wie. No myślę, że zwycięstwo Wisły, a nawet remis, no to bym upatrywał w kwestiach jakiegoś tam cudu, bo jednak Wisła to nie jest zespół, który w tej chwili jest faworytem w jakimkolwiek spotkaniu, tak? Bo umówmy się, ten ostatni mecz pokazał nam, że naprawdę niby jeden zespół spada, ale no należy się trochę bać, bo jeżeli ten stan rzeczy się utrzyma, no to będzie bardzo, bardzo, bardzo źle. Mam nadzieję, że tak się nie stanie, że Wisła Kraków będzie prezentowała chociaż przyzwoity poziom sportowy. Taką mam nadzieję i że jakoś odbijemy się od tego dna, w którym już powoli jesteśmy. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Zapraszam oczywiście do komentowania tego filmu. Oczywiście, jeżeli materiał Wam się spodoba, jeśli zgadzacie się z treścią, którą tutaj zawieram, no to również subskrypcja kanału mile, mile widziana. Mam nadzieję, że w lepszych humorach będę inaczej, w lepszym humorze będę mógł nagrywać podsumowanie, bo tutaj ten humor jest taki mocno pesymistyczny, raczej, no jak widzicie, no raczej bym powiedział, że wierzę w zwycięstwo, a tutaj raczej mówię, że to raczej w kwestiach cudu, więc no to znaczy, że jednak ten humor jest, no na pewno nie jest pozytywny. Tyle mogę powiedzieć. Jeszcze raz dzięki za uwagę, do zobaczenia i usłyszenia. Piona!